Natalia Collection przedstawia. Witam Was ponownie na kanale Filmy Artyk. Kontynuujemy naszą historię o serii klocków Natalia Club. Dzisiaj porozmawiamy o tych troszkę większych. Mówiąc troszkę większych, mam na myśli takie, które mają około 100 i więcej elementów. To nadal nie są te największe, to jeszcze przed nami. Wszystkie się tutaj nie zmieściły. Wybrałam dla Was 5. Szósty food truck niestety musiał drogą selekcji zostać schowany, dlatego musi Wam to wystarczyć, co widzicie tutaj. Zaczynamy, tak? Więc przedstawiam Wam pierwszy z brzegu zestaw, to jest Salon Piękności, 242 elementy, w tym oczywiście figurki i akcesoria. Lodziarnia 205 elementów, także z akcesoriami i figurkami. Domek z ogródkiem, 193 elementy. Wspominałam także, że w zestawach znajdziecie większość infrastruktury miejskiej, ale że także fani bajek i księżniczek znajdą coś dla siebie i to jest właśnie ten przykład. 99 elementów, umiarkowany stopień składania trudności. Tutaj karoca księżniczki, bo właśnie to jest bardzo ważna informacja. Każde z opakowań ilością serduszek ma oznaczony stopień trudności. Serduszek jest maksymalnie 5, najbardziej zaawansowane do składania zestawy mają właśnie 5 serduszek i analogicznie im prostsze zestawy, tym serduszek mniej. Dobrze, no to zobaczmy, co kryje się w opakowaniu średniej wielkości. Na Waszych oczach otwieram delikatnie. Opakowania średniej wielkości przed Wami. I tutaj również ze względu na 100 elementów jest jedna torebka. W środku instrukcja, wszystkie potrzebne elementy. A jak mielibyście problem z wyobrażeniem sobie, jak taki ponad 100-częściowy zestaw wygląda po złożeniu, to skorzystajmy z magii i tutaj macie przed sobą zestaw, który nazywa się Przejażdżka samochodem. On jest złożony ze 158 elementów, ma umiarkowany stopień trudności składania, to 4 serduszka na 5. I zastanawiacie się być może, jak wygląda po złożeniu. I otóż udzielam odpowiedzi na to pytanie. Dam, dara, dam. Zestaw przejażdżka autem wygląda w ten sposób. Do tego jest figurka pieska.
oraz dziewczynki do złożenia. Postaci na razie odłożę tutaj, bo chodzi najbardziej o auto. Spójrzcie, to nie tylko jakby makieta do zabawy, ale prawdziwy pojazd, który się porusza i umożliwia fajną zabawę. Zachęcamy do zapoznania się z całą linią Natalia Club, do poszukiwania ich w sklepach, sprawdzenia cen, możliwości oraz bogatego repertuaru tej linii. Dziękuję bardzo za uwagę. Zachęcam do oglądania kolejnego filmiku.